Stało się. Dałem ciała. Dostałem film i informację. Zrobiłem z tego materiał. Nie sprawdziłem do końca. Pomyliłem się i muszę przeprosić. Ewidentnie moja wina, więc przepraszam. Za ostatni film, w którym mowa jest o tej pedofilii. W skrócie PDF. Błąd jest taki, że polityk, który o tym mówił, sprzeciwia się temu i dał po prostu przykład. Więc gość Bogu ducha winien. Nie jest on z obecnego rządu. I to jest ten błąd. I za to po raz drugi przepraszam. Cała reszta, czyli te organizacje w Niemczech i tak dalej, które propagują tych dobrych PDF-ów i które namawiają, żeby dać szczęście dzieciom i tak dalej, jest prawdą i działa to prężnie do dzisiaj, to już sprawdziłem. Wybaczcie, kochani, za wprowadzenie was w połowiczny błąd, jednakowoż nie powinno takiego być. Poniosły mnie emocje, bo jak słyszę coś takiego, to po prostu się we mnie gotuje. Jest jeden mały plusik tej całej historii, tego mojego błędu, bo przynajmniej wiem, że słuchacie mnie uważnie, bo to dzięki wam wiem, że popełniłem ten błąd. Więc dziękuję za czujność i po raz trzeci przepraszam, moja wina.